Nauka picia z kubeczka. Jak i kiedy rozpocząć naukę picia z kubka? Jak zachęcić dziecko do sięgnięcia po kubeczek? Oraz co podawać dzieciom do picia? Te pytania pojawiają się w głowach rodziców, gdy malec kończy kilka miesięcy. Dlaczego warto sięgnąć po kubek? Picie z kubeczka kształtuje prawidłowe nawyki oddychania oraz przełykania. Dlatego warto zrezygnować z picia z butelki na rzecz kubka. Robimy to stopniowo. Jeśli maluszek jest przyzwyczajony do butelki, nadal pozwalamy mu pić z niej mleko, a inne płyny zaczynamy podawać w kubku. Kiedy rozpocząć naukę picia z kubka? Pierwsze próby picia z kubeczka rozpoczynamy, gdy rozszerzamy dietę, a malec potrafi samodzielnie siedzieć. U niektórych dzieci będzie to moment ukończenia 6. miesiąca życia, u innych dopiero roku. Jaki kubek wybrać? Dla najmłodszych maluszków, które jeszcze nie potrafią silnie zassać płynu, polecane są kubki treningowe ze swobodnym przepływem. Dla starszaków, które ukończyły 9. miesiąc życia, odpowiednie będą kubeczki niekapki i kubek 360. Zaletą kubka 360 jest brak ustnika. Dzięki temu maluch aktywnie ćwiczy mięśnie ust, policzków, żuchwy i języka. Kubek umożliwia mu naukę picia jak ze szklanki, ale bez rozlewania, a zarazem przygotowuje go do picia z otwartego kubka. Przy silnym potrząśnięciu z kubka wydobywają się krople płynu, dzięki czemu uczymy dziecko kontrolować ruchy. Kubek 360 dzięki innowacyjnemu systemowi uszczelniania idealnie sprawdzi się w domu, na spacerze i w podróży. Jak zachęcić malca do picia z kubka? Warto się wybrać z dzieckiem do sklepu i wspólnie z nim wybrać pierwszy kubeczek we wzorze, który mu się podoba. Przed podaniem płynu zwilżamy brzeg kubka. Dzięki temu ułatwiamy dziecku zassanie płynu. Malec dzięki temu widzi, że kubeczek służy do picia, a nie do gryzienia. Możemy pokazać dziecku, jak pić na własnym przykładzie. Dzieci uwielbiają naśladować dorosłych. Jeśli dziecku trudno to przychodzi, to może jeszcze nie jest gotowe na taki kubek, ale warto nie poddawać się i spróbować jeszcze raz, za kilka dni czy tygodni. Czego nie wolno robić? Nigdy nie krzyczymy na dziecko ani nie strofujemy go, że sobie nie radzi. Inaczej je zniechęcimy. Nie wlewamy dziecku płynu na siłę. Pilnujemy, by dziecko piło zawsze w pozycji siedzącej, inaczej może się zakrztusić. Nie zostawiamy dziecka samego z kubkiem bądź w pobliżu.
Co podawać dziecku do picia? Dla malca najbardziej odpowiednia będzie woda. Znakomicie się wchłania, dzięki czemu szybko i skutecznie zaspokaja pragnienie. Nie zawiera cukrów, konserwantów, sztucznych barwników. Uwaga na wody smakowe, które wodą są tylko z nazwy. Jest neutralna, nie zakwasza żołądka, oczyszcza organizm z toksyn, reguluje ciśnienie krwi i temperaturę ciała. Jest niezbędna do odpowiedniej przemiany materii, czyli przeciwdziała otyłości. Możemy również podawać do picia herbatki ziołowe. Nie podajemy herbaty, kawy, słodzonych i gazowanych napojów.